Przygody Pimpka, balonowego pieska. Poranne promienie słońca niewinnie wdarły się do pokoju, aby obudzić Pimpka i pozostałych mieszkańców domu. Pimpek leniwie przeciągnął się na mięciutkiej kanapie, wyciągnął do przodu swoje balonowe łapki, zamerdał balonowym ogonkiem i wydał z siebie głośne: o, jeszcze chwileczkę, chociaż jeszcze 5 minutek słodkiego leniuchowania. Po czym Pimpek przewrócił się na drugi bok, dając słoneczku i światu do zrozumienia, że wcale, ale to wcale nie planuje szybko wstawać. Pimpek miał inne plany na dzisiejszy dzień, a najlepiej na kilka kolejnych dni. Pewnie w waszych głowach pojawiło się teraz pytanie, czy ten piesek faktycznie właśnie coś powiedział? Mogę was uspokoić, wcale się nie przesłyszeliście. Było właśnie tak, jak myślicie. Jednak jakim cudem ten piesek nauczył się w ogóle mówić? Odpowiedź jest dosyć prosta. Pimpek nie był zwykłym pieskiem, no ale to już pewnie zauważyliście. Był niezwykłym, balonowym psiakiem, o czym jeszcze nie wiecie. Jego niebieskie, balonowe ciało było bardzo lekkie i pomagało mu w jego pracy. Zastanawia was pewnie, jaką pracę może wykonywać balonowy psiak? W ogóle psiak, a tym bardziej balonowy. No właśnie, w sumie wiele prac. Wykonują psy takie prace jak ratowanie ludzkiego życia w wysokich górach, psy, które pomagają w policji w zadaniach specjalnych. No i są jeszcze takie psiaki, które pomagają w mniej specjalnych zadaniach i są po prostu lub aż domowymi przytulasami i pomagają odpędzić smutki i złości. Jednak praca Pimpka była zupełnie inną pracą, bo Pimpek nie pilnował budy, nie szczekał na listonoszy ani podgryzał im nogawek. Nie był psem obronnym. Chociaż uwielbiał się przytulać, to robił jednak zawodowo coś zupełnie innego. Pimpek był balonowym psiakiem, który zabawiał dzieci. Jaki piesek może zabawiać dzieci? No, jeśli jest śmieszny lub w jakiś sposób interesujący, to na pewno potrafi być zabawny i uroczy. Pimpek miał jednak dodatkową zaletę, poza tym, że był niezwykle uroczy i zabawny. Jego balonowe ciało było bardzo lekkie i elastyczne, co pozwalało mu na różnego rodzaju akrobacje i sztuczki. Pimpek nauczył się wydawać różne dźwięki, naśladować przeróżne zwierzęta i nawet właśnie mówić. To sprawiało, że dzieci uwielbiały spędzać z nim czas. Pimpek, Pimpek, Pimpek. Tak, dokładnie. To opowiadanie jest o balonowym piesku imieniem Pimpek, ale jak zapewne wielu z Was się domyśla, Pimpek nie jest jedynym bohaterem w tym opowiadaniu.
Oczywiście, Pimpek jako balonowy piesek jest głównym bohaterem tego opowiadania, jednak podczas swoich przygód ten mały psiak spotyka wielu ciekawych, niepowtarzalnych i wyjątkowych bohaterów, a jednym z takich właśnie bohaterów jest nikt inny jak sam właściciel Pimpka. Nazywa się Pan P i jest już troszkę starszym jegomościem, którego Pimpek spotkał dosyć przypadkiem, chociaż sami za chwilkę ocenicie. Jeszcze zanim Pan P spotkał Pimpka, czytał mnóstwo gazet i książek, ale bywał dosyć samotny. Pewnego wiosennego poranka Pan P postanowił wyjść po poranną gazetę, ale na wycieraczce ku swojemu zdumieniu zobaczył coś innego niż gazetę, a mianowicie coś niebieskiego o dosyć podejrzanym kształcie. Na początku się zdziwił, ale później zauważył, że jest to balonik. Ha, całe szczęście, nikt nie zrobił mi dowcipu. Ale pewnie jakieś dziecko zgubiło ten balon, pomyślał pan P. Podniosę go i uprzątnę, żeby nie poleciał gdzieś daleko. I kiedy pan P wziął w swoje ręce balonowego, malutkiego Pimpka, zdziwił się co niemiara, ponieważ balonik wydał z siebie cichutkie. Pimpek wtedy jeszcze nie mówił, więc no nic nie powiedział, ale gdyby umiał, to powiedziałby pewnie coś w stylu: zostaw mnie, ej gościu, o co ci chodzi? Pan P zdziwił się, aż z przerażenia upuścił Pimpka. Na szczęście ten odbił się delikatnie od ziemi i stanął wyprostowany z ogonkiem na sztorc. Pan P się uśmiechnął. Ty jesteś jakiś magiczny. Pimpek przytaknął głową, chociaż sam w zasadzie nie pamiętał, jak się tu znalazł. Mijały dni, tygodnie, a nawet miesiące i pan P i Pimpek zaprzyjaźnili się. Pimpek nauczył się mówić, chociaż to też dosyć ciekawa i śmieszna historia, ponieważ pewnego dnia, kiedy Pimpek brał prysznic, tak, Pimpek uwielbiał brać prysznic i kąpać się. Pewnego dnia, kiedy Pimpek brał prysznic, pod prysznica nagle dał się słyszeć piosenkę. Pan P na początku myślał, że ktoś włączył radio, chociaż nie podejrzewał o to Pimpka, a być może któryś z sąsiadów bardzo głośno słuchał radio. Jednak wraz z tym, jak pan P wchodził coraz wyżej po schodach i znajdował się coraz bliżej łazienki, głos piosenki był coraz donośniejszy.
A piosenka brzmiała tak. Pieski małe trzy chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Hał, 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 hał. Tak, Pimpek jeszcze wtedy nie do końca dobrze mówił, ale już całkiem powoli dobrze zaczynał śpiewać. Pan P prawie nie spadł ze schodów, gdy otworzył drzwi łazienki i zobaczył tam Pimpka ze słuchawką od prysznica śpiewającego na całe gardło. I w taki właśnie sposób pan P dowiedział się o tym, że Pimpek umie śpiewać. Jak się okazuje, Pimpek nauczył się śpiewać dzięki temu, że słuchał dużo piosenek. Nauczył się z kolei mówić, ponieważ słuchał, jak sąsiedzi rozmawiają na ulicy. A wiecie, pan P był starszym jegomościem i sąsiadów również też miał troszkę starszych, więc ci sąsiedzi mieli bardzo dużo czasu i bardzo często rozmawiali na przeróżne tematy. W jaki sposób Pimpek zaczął występować dla dzieci? Zatem pewnego dnia, kiedy Pimpek jadł śniadanie, no i tutaj musimy się na chwilkę zatrzymać, ponieważ pewnie pomyślicie, hej, jak to? Pimpek jadł śniadanie? No właśnie, że jadł. I to bardzo często, a w zasadzie codziennie. Uwielbiał jeść śniadania i proszę nie pytajcie pana P, w jaki sposób to robił, ponieważ pan P bardzo długo szukał odpowiedzi w przeróżnych książkach na pytanie, jak Pimpek mógł jeść. Uwierzcie mi jednak, że Pimpek jadł i to bardzo sprawnie, ponieważ za każdym razem, kiedy pan P postawił przed Pimpkiem pełną miskę z płatkami i mlekiem, ta znikała niemal błyskawicznie. Wystarczyło, że Pimpek zanurzył swój balonowy pyszczek i miska stawała się pusta. Jednak to śniadanie było dosyć smutne dla Pimpka. Ech, panie P, mam problem. Pan P podrapał się po głowie, ponieważ dosyć mało wiedział o problemach psów, a tym bardziej balonowych psów. Jednak zamienił się w słuch. Słucham cię, Pimpku. W czym mogę ci pomóc? Aj, panie P, jest mi smutno. Ponieważ wszyscy mają pracę albo jakieś zajęcie. Ludzie chodzą codziennie do pracy, widzę ich przez okno, a dzieci do szkoły. No każdy ma jakieś zajęcie, tylko nie ja. Pan P bardzo się zdziwił, ponieważ zanim spotkał Pimpka, jego jedynym zajęciem było czytanie gazet oraz książek. Teraz, co prawda, miał towarzysza rozmów, jednak wcześniej jego życie nie wyglądało jakoś wesoło. A Pimpek znakomicie wypełniał pustkę i smutek w życiu pana P. Musicie coś wiedzieć o Pimpku.
Pimpek naprawdę potrafił dużo mówić. Jeśli znacie osobę, której buzia się nie zamyka, to Pimpek właśnie taki był. Nawijał makaron na uszy po mistrzowsku i pan P naprawdę teraz nie mógł narzekać na nudy. Jednak nie mógł zrozumieć również, o co Pimpkowi chodziło. Pimpku, to może, próbował trochę niezdarnie pan P, może znajdziemy ci jakieś zajęcie? Zaproponował. Pan P był pełen nadziei. Spojrzał się na Pimpka, a Pimpek zamerdał ogonkiem. Już wiem, już wiem! Krzyknął Pimpek. Tak? Będę występował w cyrku! Krzyknął pełen entuzjazmu. Pan P zdziwił się, ponieważ brzmiało to trochę tak, jakby Pimpek już wcześniej miał plan. Ale czemu w cyrku? No bo tak, w cyrku występują dziwne i magiczne stworzenia, prawda? Pan P przytaknął. A ja jestem może nie dziwny, ale na pewno magiczny. Pan P znowu przytaknął. I ja mogę występować w cyrku. Pan P się uśmiechnął. A może, Pimpku, na początek zaczniesz od czegoś mniej niebezpiecznego, tak wiesz. Występów dla mniejszej publiczności? Tak, tak, świetnie, świetnie, panie P, wykrzyczał uradowany Pimpek. Idę występować na dwór, dla dzieci, bo widzę, że niektóre się nudzą. Po czym Pimpek zeskoczył z krzesełka i pobiegł właśnie do dzieci, żeby dawać swoje występy śpiewu oraz tańca. I tak właśnie zaczęła się przygoda Pimpka z występami. A co będzie dalej, dowiecie się już w kolejnej części opowiadań o przygodach Pimpka, balonowego pieska, do których serdecznie zapraszam.